Hej, cześć, siemanko, z tej strony Janusz olx. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z Minecrafta na moim kanale. I dzisiaj wszedł update do naszego Minecrafta. Zostały dodane ule, już można skina zmienić, już sobie zmieniłem, więc jest mega sztosowo. I jestem już na świecie, zobaczcie, gdzie jestem. Jestem w tamtej posiadłości, więc ja już wracam do naszej chaty po długiej <laughs> przerwie. W ogóle długo nie nagrywałem Minecrafta, za co was bardzo przepraszam. Ale teraz chwila spokoju. Pokażę wam mojego skina. W ogóle patrzcie, co się <laughs> zmieniło. Patrzcie, jaki mam miecz. To jest jakaś pała policja, a łuk to jest pistolet. Widzicie to? To jest pistolet. Nie no, naprawdę. No, a to są emeraldy. Pieniądze to są emeraldy. Naprawdę jest mega sztosowo. Więc ja teraz wracam do mojej chaty i pokazuję wam skina. Tylko którędy to się wracało. No w tamtą stronę, więc widzimy się już przy naszej chacie. Dobra widzowie, ja już wchodzę powoli na mój teren. O ja cię. Lecę. Tak, to już jest ta wioska. To już jest ta wioska. Jest portal. Ale ja tu dawno nie byłem, naprawdę. Lecę teraz do mojej chaty jak najszybciej. Ale ja tam dawno nie byłem. Chyba do jakieś 3 miesiące nie grałem w Minecrafta. Za to też was bardzo przepraszam. Oraz widzowie, mam dla was powiadomienie. Ścigam się z SX, z Deltermatim w subach. Kto szybciej wbije 50 subów, ten wygrywa, a kto przegra, ustawia awatar jakiegoś żula, więc jeśli klikniecie ten przycisk subskrypcji, będę wam bardzo, ale to bardzo wdzięczny, bo na razie przegrywamy w subach, ale bardzo was proszę, mam nadzieję, bo mam wspaniałych widzów, że zostawicie tego subika, jak jeszcze nie zostawiliście. Ale dobra, już nie będę żulił tych subów, tylko po prostu idę teraz do swojego magazynu, zostawiam rzeczy i planem na dzisiaj są diaksy. Tak, chcę pograć sobie żelaza, trochę tego wszystkiego, więc ja już bym się może przygotował.
Ale najpierw odłóżmy sobie te itemy. Mam ich tak dużo, że nawet tych shulker boxów nie chce mi się otwierać. Po prostu zostawię, nie wiem, to oddam, to też dam. O, przepraszam, reklama. Ale ja dawno naprawdę w Minecrafta nie grałem. Dobra, odłóżmy te rzeczy. To tu, drewno mi jest niepotrzebne, to też, to też, to też. Wszystko tutaj sobie odłożę. Bo to jest, on w ogóle mam totem nieśmiertelności, widzowie, czajcie. Totem nieśmiertelności. Mega fajnie. Okej. Na kanał do mnie wleciała też Hot 16, więc zapraszam, możecie sobie obczaić. Bardzo myślę, że fajnie wyszła. Więc zapraszam, obczajcie sobie tam. Dobra, łuk mam, to mam. Kilof, czy to jest jedwabny dotyk? Nie, wydajność 3. No, myślę, że nawet z jednym kilofem. Kurde, nie wiem. Fortuna 2, to wezmę dwa kilofy i shulker boxy. O, tego shulker boxa muszę odpakować. O, ile tutaj mam rzeczy, widzicie? Węgiel, kowadła. Kowadła były jeszcze tam. O, jabłka. Jabłka. Jabłka, jabłka, bo wezmę sobie shulkera. Shulker mi się przyda. O, wezmę sobie jeszcze trochę strzał. Bo ogólnie to jest, dzisiaj to jest taki odcinek taki, że jakby zaczynam od, nie zaczynam od nowa, ale chcę mieć już więcej tych diaksów, żeby budować jakieś te fajne rzeczy. Za niedługo też mury będę dokończał, więc myślę, że będzie mega fajnie. Odłóżmy sobie te niepotrzebne rzeczy. Dobra, mam jabłka, jabłka, te dwa szalkery. Sobie położę tu. O, ja mam w ogóle dwa totemy. Ale sztos. O jacie. Dobra, i chwila, na którą pewnie czekali już wiele, czyli pokazanie mojego pięknego skina. Otóż patrzcie. Tak wygląda mój skin, nareszcie. O, nareszcie jest, wiecie, nie byłem tą dziewczyną. Teraz już jestem normalnie. No i mam swojego takiego skina fajnego, więc super. A w ogóle zobaczcie na ten miecz, on jest taką pałą. <laughs> Niby Minecraft bez modów, a to wygląda, jakby naprawdę to były jakieś mody, ale nie wiem, czemu tak się u mnie dzieje, ale to nie są żadne mody.
Nie wiem. No nie wiem czemu. No ale trudno, trudno. Załóżmy sobie moją zbrojkę. Załóżmy sobie to. To sobie tu poukładajmy. Tu sobie dajmy shulker boxa. Dajmy to. I złote jabłka. I pochodnie. Okej, więc chyba będziemy już wyruszali. Mieczyk mam najlepszy, czyli zaklęty ogień, zmora stworonogów, stworonogów 4, grabież 3, niezniszczalność 3 i odrzut 2, czyli mieczyk bardzo dobry. W sumie mam 31 aż level, więc jeszcze sobie coś zenchantujemy. Widzowie, a napiszcie mi w komentarzu, jak można zrobić koks jabłka, te zenchantowane takie. Bo chciałbym się dowiedzieć, bo nie mam w ogóle pojęcia, jak je zrobić, a chciałem sobie je zrobić. Okej, czy tutaj coś jest? Nie ma nic. Tu? Też nie ma nic. Ja w ogóle lapisu nie mam. Muszę iść do kopalni lapis pokopać. No dobra, więc wychodzimy z domu. Chodzimy. Wchodzimy, wychodzimy. Dobra, więc ja już lecę do kopalni z moim mieczem, pałą. Uff, dobra. Ogólnie też bym chciał jakieś potworki dzisiaj pozabijać, ale zobaczmy, jak tam moje zwierzątka. Są tutaj jeszcze rybki jakieś. O, jest żółwiki są, ale super. Patrzcie, patrzcie, ile rybek tutaj sobie siedzi. Ale sztos. Tutaj jest takie w ogóle pomieszczenie, w tym nie wiem, co będę robił, ale postaram się zrobić też jakieś tajne bazy fajne. Patrzcie, ile rybek. Jest po prostu super. Mury już dokańczam powoli. Więc jest mega fajnie. Ale jest nasz kotek, ale to nie jest ten. To nie jest ten kotek z nazwą. Okej. Idziemy do kopalni. Widzowie, jeszcze chciałbym sobie także, nie wiem, czekajcie, czy ja mam coś do podsadzenia? No mam. Drewno, ale boję się, że mi ktoś tu wyjdzie. Dobra, ryzykuję. Okej, nikt nie wyszedł. Zaraz sobie też będę zbierał to. Muszę to dzisiaj poogarniać. Ja już polecę gdzieś w tamtą w ogóle stronę. O! To jest jakiś cave'ik, dobra, mamy jakiegoś cave'ika pierwszego. I czy on jest jakiś taki dobry? No fajnie się zaczyna, zobaczymy, zobaczymy. Uff, dobra. Możemy lecieć. W ogóle zjedzmy sobie coś, bo ja tak z tymi jabłkami. O, jedzenie spada, jedzenie spada.
Dobra. No ej, fajna nawet kopalnia. O nie, reklama. Jak takie reklamy będą mi wyskakiwały, to wystarczy, że creeper, a ja nie mam. O nie. Nie wziąłem tarczy. Uff, to jest najgorsze. Okej, tam widziałem jakiś kanion. Ale no trudno, na razie zbierzmy sobie to. To jest dla mnie najważniejsze. Wow. Ciemno się tak zrobiło. Zbierzmy sobie węgiel, bo to mi jest najbardziej potrzebne, bo muszę mieć do przepalenia węgla już coraz mniej. U, co to za kejwik? Aha, takie przejście za węglem, nie no. Kozacka tajna baza, naprawdę, dobra. Tutaj coś jest. Uuu, to może być dobre. Wow. Widzowie, patrzcie, jakie ogromne tunele. Wykopię sobie to. Dobra, patrzcie, jakie zejście w dół. Wow. Napiszcie w komentarzu, czy chcieliście by wejść do takiego ogrodu. Patrzcie. Nie wiem, czy wy to widzicie, jakie tam jest zejście w dół ogromne. O wow. Ja się trochę boję, że jakiś creeper mi podejdzie, ale... Powie mi ktoś, dlaczego kwiatki rosną w kopalni? U, ale ładnie. Dobra, może być.